Od 1 marca wchodzi w życie nowa taryfa ZTM. Bilety elektroniczne będą tańsze, ale za to podrożeją bilety papierowe.
Większość biletów od 1 marca albo pozostanie na niezmienionym poziomie, albo będą to bilety tańsze. Ponadto upraszczamy nazwy niektórych biletów, drożeją jedynie jednorazowe bilety papierowe. Na pewno będzie to oferta bardziej elastyczna niż dotychczasowa i w większości te bilety będą tańsze lub na niezmienionym poziomie. Drożeją tylko te jednorazowe papierowe. Możemy zatem powiedzieć, że są to zmiany na korzyść podróżnych. Promujemy bilety elektroniczne, jest to bardziej ekologiczne i ekonomiczne. Dlatego też zachęcamy, promujemy różne kanały dystrybucji oparte o nowe technologie, tak żeby tych podróżnych do tych biletów papierowych odwidzieć, a przekonywać ich do tych biletów elektronicznych.
No co mamy zrobić? Takie mamy życie. Na jednym nam podnoszą, na drugim nam obniżają i z tego żyjemy. Tak mamy żyć. A emeryci co mają na to powiedzieć? Emeryci muszą to jakoś przeżyć, <laughs> bo parę groszy podwyżki dadzą, a wszystkie podwyżki idą w górę, nie?
Nie wiem, bo w ogóle nie jestem zorientowana w tym temacie.
No właściwie wszystko drożeje. Dla mnie to bez różnicy te 20 groszy. Jak człowiek rzadziej jeździ, to bez różnicy. Gorzej dla tych, co korzystają non stop, prawda?
No właściwie no, chciałbym, żeby raczej były mniejsze te kwoty. Bardziej właściwie bym chciał, żeby na pociągi mniejsze były kwoty niż na autobusy czy tam tramwaje. Ale ogólnie no wiadomo, no, nasza metropolia się cały czas powiększa. Mogę teraz się dostać do Tychów normalnie za pomocą jednego biletu, czy tam dwóch. No i ogólnie no, czuję się właściwie no, z tym lepiej.
No nie powinno tak być, bo i tak dla emerytury to nam jest bardzo ciężko, nie?
Myślę, że najpierw ZTM powinien zadbać po prostu o więcej autobusów na konkretnych liniach, bo na przykład 815, 808 to jest to, z czego korzystałem, zanim przesiadłem się właściwie na stałe do samochodu. No i to nie w godzinach szczytu, jak wszyscy kończą pracę, godzina czwarta, godzina piąta, po prostu nie da się tam po prostu wejść, wręcz nie da się wytrzymać. Także podwyżki cen, no ale podwyżki cen też są takie no 10 groszy tam bodajże. Nie za wielkie, ale mówię tak, ZTM po prostu powinien zacząć od zmian. Jeśli chodzi o tabor autobusowy, ewentualnie jakieś po prostu więcej linii.
Zmiana taryfy ma zachęcić do podróżowania komunikacją miejską oraz korzystania z biletów elektronicznych.